Panie Ministrze, Panie Przewodniczący Sejmowej Komisji Obrony Narodowej, Panowie Posłowie, przedstawiciele władz Rzeczpospolitej, oficerowie, żołnierze. Pozwólcie, że to, co mam do powiedzenia, będzie sformułowane trochę inaczej niż zwykle. Chcę w tę ósmą rocznicę tragedii, ósmą rocznicę śmierci najlepszych z najlepszych, jak słusznie powiedziano, zwrócić się przede wszystkim do rodzin, zwrócić się przede wszystkim do matek, żon, dzieci, do tych, którzy sprawili, iż polegli piloci, żołnierze mogli służyć ojczyźnie całym swoim wspaniałym talentem, całą swoją duszą, wolą i umysłem, że mogli sprawiać, iż Polska mogła się czuć bezpiecznie, że to wasza troska, wasza miłość, ale przecież wasz nieprawdopodobny codzienny wysiłek skierowany przede wszystkim do nich, pozwolił im przejść do naszej pamięci jako tacy wspaniali piloci i żołnierze. Przejść do pamięci Polski jako ci, którzy stanowili fundament polskiego lotnictwa. Zwracam się do was z podziękowaniem za tamten czas, ale także za te 8 lat, kiedy to wy zapewniłyście, to wy rodziny zapewniłyście, że ta pamięć trwa i ta pamięć współtworzy ducha polskiej armii. A przecież to wy jako rodziny stanowicie Rodzinę rodzin, czyli naród polski. To naród wyłania z siebie armię. To dzięki narodowi może armia istnieć, ale naród by nie mógł dawać tak wspaniałego źródła siły, gdyby u jego podstaw nie było was. Gdyby u jego podstaw nie było żon, matek, dzieci, sprawiających, że żołnierz polski może służyć swoim wysiłkiem ojczyźnie, Polsce. Za to dzisiaj wam dziękuję, ale też wszystkie rodziny żołnierzy. O ten wysiłek proszę, bo jak nigdy jest on dzisiaj Polsce potrzebny. Ta ofiara, którą złożyli wasi najbliżsi, którzy wtedy, 23 stycznia 2008 roku tutaj zginęli, nie pójdzie na marne. Armia Polska nigdy ich nie pozostawi. Armia Polska zawsze się będzie o nich upominała i zawsze będzie o nich pamiętała. I polscy lotnicy, którzy dają tak wspaniałe przykłady zdolności, poświęcenia, umiejętności i przed którymi jest tak wspaniała przyszłość. Zawsze będą o tych, którzy tutaj polegli, pamiętali i brali z nich przykład, z ich zdolności, uporu i wiedzy. Cześć ich pamięci.